W czwartek zaczynają się targi książki w Warszawie. Będę. Jeżeli wy będziecie, to serdecznie Was zapraszam, zwłaszcza w sobotę, bo w sobotę będzie dzień reportażu. I jeżeli ktoś chce, to może przyjść na spotkanie ze mną. Podprowadzi Natalia Szostak, którą być może znacie z krótkiej przerwy, z kanału, który jest na YouTubie. Porozmawiamy oczywiście o Izbicy Izbicy. No i w ogóle będzie 5 spotkań z piątką finalistów Nagrody Kapuścińskiego. Ale nie chcę Was specjalnie namawiać do brania udziału w tych spotkaniach, chociaż oczywiście bardzo serdecznie zachęcam i kto chce, to może przebić ze mną piątkę, jeżeli się gdzieś tam w ogóle spotkamy między stoiskami, bo nie regałami. I dzisiaj chciałbym Wam powiedzieć, jakie ja mam plany zakupowe, bo pierwszy raz od chyba początków moich na targach książki idę z takim silnym przekonaniem, żeby kupić dużo. Zawsze się ograniczałem, wybierałem jedną, dwie książki, ale teraz chcę sobie zrobić taki zapas książek, no żeby mieć do czytania na długo, nadrobić te lektury, które były w ostatnich kilkunastu miesiącach popularne, ale których ja nie czytałem. Popularne albo po prostu jakoś mnie zainteresowały. No więc pierwsza prośba, zanim w ogóle zaczniemy cały ten filmik, pierwsza prośba jest taka. Napiszcie w komentarzach, czy wy macie jakieś takie książki, które w ostatnich kilkunastu miesiącach, nawet powiedzmy, że w ostatnim roku, zrobiły na was największe wrażenie. Takie naprawdę wrażenie. Takie, które zostały wam w głowach, takie, które jakoś wam nie pozwoliły odejść od tematu, który poruszały. Napiszcie o nich w komentarzach. Być może ja sobie wezmę coś z tych waszych podpowiedzi. Poprosiłem o to tych, którzy mnie obserwują na Instagramie, tych, którzy mnie obserwują na Facebooku i wybiorę sobie na pewno z tych podpowiedzi jakieś tam książki, a teraz wam opowiem o książkach, które już mam na liście zakupowej, mam je tutaj w telefonie i mam nadzieję, że was nimi zainteresuje. Pierwszą książką, taką najbardziej oczywistą, jest nowa książka Olgi Tokarczuk, Empuzjon się nazywa, ale no właśnie dowiedziałem się, że być może jeszcze jej nie będzie na targach. Ona ma premierę 1 czerwca, czyli 3 dni przed zakończeniem targów, to znaczy po zakończeniu targów.
Zdziwiłbym się, gdyby jej nie było, ale no właśnie dostałem z dosyć takiego naprawdę zaufanego źródła informację, że nie, że jeszcze nie będzie. No to zobaczymy, ale Empuzjon, nowa książka Olgi Tokarczuk, pierwsza duża powieść po Noblu, trochę zabawa z Czarodziejską Górą Tomasza Manna i horror. I horror to jest ważne. Kolejny jakiś taki inny rodzaj opowiadania Olga Tokarczuk bierze na warsztat, zobaczymy, co to będzie. Więc Empuzjon. Muszę sobie zajrzeć, co mam kolejnego, bo nie pamiętam. Dzienniki Kafki. Dzienniki Franza Kafki. Tutaj mam pierwszy tom biografii Kafki z PIW-u, a dzienniki Kafki wydała Oficyna i chcę sobie kupić. Jestem bardzo ciekaw. Chyba nie będę się rozwodził na temat tej książki, no bo to są po prostu dzienniki Franza Kafki. Nie wiem dokładnie, jak one wyglądają, w jakiej formie są pisane. Zobaczymy. Ostatnim dziennikiem, jaki przeczytałem, były dzienniki Gombrowicza. Super lektura, polecam. Nigdy nie czytałem całości, zawsze gdzieś tam tylko jakieś fragmenciki mi wpadały, a w całości to jest taki Gombrowicz, o, w ogromnej formie. Jeżeli na targach będzie i szukacie jakichś dzienników, to polecam je. Kochanka Wittgensteina, tak się to chyba wymawia. Taka książka, to jest proza, podobno genialna. Widziałem zapowiedź kilka miesięcy temu już chyba i chciałem ją kupić. Nawet wydawało mi się, że ją kupiłem, aż w końcu paczka, która przyszła, nie zawierała tej książki i się okazało, że po prostu jej nie zamówiłem. I teraz chcę sobie kupić. Nie wiem, co to jest. To jest na pewno taka proza z PIW-u, a więc to będzie coś na pewno bardzo, bardzo dobrego, bo ostatnio w ogóle PIW to jest jedno z moich ulubionych wydawnictw. Takie dużo klasyków wydaje PIW, dużo bardzo takich nieoczywistych książek i to jest super i naprawdę w ostatnim półroczu to chyba książki z PIW-u kupowałem najchętniej i najchętniej na pewno je czytałem, bo coś tam we mnie otwierały, bo były takie nieoczywiste, więc w ogóle przyjrzyjcie się ofercie PIW-u tak po prostu. No więc tak, Kochanka Wittgensteina to jest taka króciutka proza i powieść, nowa powieść, właściwie chyba pierwsza powieść Agaty Romaniuk, reporterki, którą możecie znać z książki Z miłości to współczuję. O, bardzo fajny reportaż o Omanie, o miłości, o związkach, o małżeństwie, o byciu w małżeństwie. To też polecam, jeżeli nie znacie. A no, zwłaszcza, że ten Oman, to Z miłości to współczuję, ostatnio miało nowe wydanie. W nowej szacie graficznej wydawnictwo poznańskie zrobiło nową szatę graficzną dla tej serii reporterskiej i w tej serii reporterskiej nowe wydanie książki o Omanie Agaty Romaniuk. A teraz powieść Linie równoległe o dwóch kobietach. Jedna już jest skrzypaczką, czy nawet dwie są skrzypaczkami chyba? Jakoś tak? Nieważne. Ważne, że chcę tą książkę przeczytać, bo no, jestem jej bardzo ciekaw właśnie tego portretu dwóch kobiet, jednej starszej, która jest taką jakby mistrzynią, tej młodszej. Z tego co wiem, z tego co opisy tam gdzieś widziałem w internecie. Może Was też to zainteresuje. To jest też książka tak właśnie o muzyce w tle. Właściwie może nawet nie w tle. No zobaczymy, jak bardzo dużo tej muzyki będzie. Może już ktoś czytał, to napiszcie w komentarzach, bo wiele z tych książek, o których mówię, wyszły właśnie już tam kilka tygodni, kilka miesięcy temu i jeżeli przeczytaliście, to podzielcie się opiniami. Ja nic o nich nie wiem tak naprawdę, tylko właśnie jakieś tam skrawki z opisów, więc nawet jeżeli je w jakiś sposób omawiam, co tam w nich będzie, to tak nie jest na 100%, to jest to, co ja pamiętam z tych opisów. Córeczka Tamary Dudy. To jest książka, która ostatnio robi furorę. Wiele osób mi ją poleca, wiele osób zachwala. Czytam bardzo dużo pozytywnych recenzji, więc muszę sprawdzić. Muszę sprawdzić i to jest o wojnie w Ukrainie, ale podobno w bardzo ciekawy, nieoczywisty sposób. O, i tyle wiem. No, ufam tym osobom, od których słyszałem, że to jest dobra książka, więc zobaczymy. Kupię sobie na pewno. Wydawnictwo KEW, KEW. Tam też są bardzo ciekawe, bardzo nieoczywiste książki z tego takiego regionu wschodnio-środkowoeuropejskiego. Tam Litwa, Łotwa, właśnie Ukraina. Co tam jeszcze czytałem? Czy są jakieś białoruskie? Nie pamiętam. Wiem, że na pewno litewskie czytałem i jedną żydowskiego jakiegoś pisarza. I jest nowa książka bardzo ciekawego autora, George'a Saundersa. To jest amerykański pisarz, który się specjalizuje w opowiadaniach, który prowadzi kursy creative writing i który po prostu mi się podoba. Jest taki nieoczywisty, bardzo, bardzo taki nietypowy, co jest super według mnie. I wydaje nową książkę, która nosi tytuł Kąpiel w stawie podczas deszczu. Taka żółta okładka.
No jestem ciekaw, co tym razem nieoczywistego, zwłaszcza w formie, chociaż w treści też, wymyślił Sanders. To jest dosyć nowa nowość. Myślę, że jeszcze nikt z Was nie czytał, a jeżeli czytał, to dajcie znać, czy warto. I jeszcze jeden zbiór opowiadań. Zbiór opowiadań Leonor Carrington. To jest malarka, ale też pisarka, która tworzyła w duchu surrealistycznym, więc mamy surrealistyczne opowiadania, których jestem bardzo, bardzo ciekaw. Słuchałem podcastu Big Book Cafe o tej książce i tam prowadzący powiedzieli, że to jest taki surrealizm naprawdę z grubej rury, bardzo mocno dosunięty do bandy, więc jestem ciekaw, czy rzeczywiście i z wielką chęcią sobie przeczytam. Lubię takie klimaty, lubię takie nieoczywiste, dziwne światy stworzone właśnie przez pisarzy i pisarki, więc bardzo, bardzo jestem ciekaw tej książki. Zasadzam się na nią chyba od 3 miesięcy, tak mi się wydaje, przynajmniej od marca. Więc dosyć długo teraz będzie okazja ją kupić. To wydały Filtry, z tego co pamiętam, tak? Tak. To tyle z tych wszystkich książek, które chciałbym sobie kupić na razie. Przypominam, jeżeli macie coś naprawdę super, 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 to piszcie na dole, jestem bardzo ciekaw. Być może z waszych propozycji skorzystam. I jeżeli będziecie na targach, to dawajcie znać. Może się gdzieś tam jakoś złapiemy, pogadamy chwilkę, jeżeli czas na to pozwoli. Ja prowadzę spotkanie piątek jedno o Schulzu, też zapraszam, z wydawnictwem Słowo, Obraz Terytoria. Pogadamy sobie o Schulzu jak dzisiaj, co on nam może dać, jak my go możemy czytać, żeby w tym naszym świecie widzieć więcej i rozumieć lepiej z tego naszego świata dzisiaj poprzez właśnie czytanie Schulza. To będzie w piątek 16, 17, kurde, nie pamiętam, teraz sprawdźcie, jeżeli interesuje Was to spotkanie. 17, tak, na 99%. W sobotę, tak jak mówiłem, jest dzień reportażu, spotkanie ze mną jest o 13. A w ogóle od 12 jest właśnie ta seria spotkań z finalistami, więc możecie od 12 w sali Kisielewskiego chyba, tak ona się nazywa, siedzieć i słuchać o tej piątce najlepszych reportaży z finału Kapuścińskiego. I co tam jeszcze? A w sobotę, w niedzielę jest spotkanie ze zwycięzcą lub zwyciężczynią Nagrody Kapuścińskiego, takie odrębne, duże, o, kurde, nie wiem, chyba o 13 albo o 14.
A ja prawdopodobnie będę też w niedzielę przy stoisku Czarnego w którejś godzinie. Jeszcze ta godzina nie jest znana i będę podpisywał książkę, jeżeli będziecie chcieli, więc też wpadajcie. Jeżeli chcecie w ogóle na bieżąco śledzić to, co się dzieje, gdzie będę, to po prostu śledźcie mnie na Instagramie, na Facebooku. Najlepiej oglądając właśnie stories, w których będę na bieżąco wrzucał, gdzie jestem, co robię i czy tam się jakieś niepozmieniały rzeczy, bo na targach różnie może być. Więc mam nadzieję do zobaczenia. Już nie tak tutaj wirtualnie, ale w realu. Kto może, kto chce. Trzymajcie się.